E, aha, czyli mam się...
Warning. Multiple impacts detected across the starboard hull.
What the fuck? Biegniemy, biegniemy, panowie, biegniemy. Coś zaraz znowu mnie uderzy? Chyba tak. Dobra, biegniemy dalej. No spoko, stary, jeszcze trzydzieści sekund, dasz sobie radę. Nie harcz. Dobra, dam ci trochę tego tlenu jednak. No dobra, idziemy dalej. No, skończ się. Okej. Biegniemy, biegniemy. Biegnij, stary, biegnij. Okej, otworzyło się.
Exiting zero gravity.
Exiting zero gravity.
Exiting vacuum.
Exiting vacuum. Co my tu mamy? Rubinowy półprzewodnik. No mamy save'a. Zaakceptuj. Tak. I jeśli dobrze myślę, mam też słabe leczenie. Dobra, słabe leczenie użyjemy. Ej, nie chcę tu. Spadaj. Chcę rubinowy półprzewodnik. E, po... No, ktoś chyba w złym miejscu to postawił. Okej, udało się. E, co my tu mamy? Ręczne przejęcie. Dobra, zobaczmy, co to jest. Spójność kadłuba.
That's it, Isaac. You're in the pit.
Wii. Tuf, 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 tuf.
The cannon's a mass driver, so it should punch through anything flying at us. Keep an eye on the hull's integrity.
Tuf, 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 tuf.
Too many of those things get by, and we're dead. I think I've almost got the system repaired. Just buy me a little more time.
Okej. <laughs> Ojej. Tuf, tuf. Tuf, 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 tuf.
No.
Just one more minute, and it should be fully operational.
O.
I've almost got this thing fixed.
Niszczymy.
Just a little bit longer.
No. No, napraw się, okej. Okay.
Automated tracking system enabled.
O, fajnie.
Nice shooting, Isaac. Auto-targeting is now online and clearing a path to safe orbit. As soon as we're clear, I'll engage the autopilot again. Head to the tram station, and I'll meet you there when I'm done.
No tak, cwane, ten se strzeli raz i niszczy daną rzecz. No super. P F. Okej. Zapisz. Tak, zapisz grę. Okej.
Entering vacuum.
Entering vacuum. Biegniemy.
Entering zero gravity.
Ło, tutaj jest stworek. Stworek zginął. Nie, żyje. <laughs> Okej, teraz zginął. Dobra, biegniemy dalej. Biegnij, Isaac, biegnij. Wierzymy w ciebie. Dostaniesz pierwszy medal, znaczy ten naj, najlepszy złoty medal w biegu na trzysta metrów przez ten, przez statek kosmiczny. <laughs> Znaczy na zewnątrz statku kosmicznego.
Exiting zero gravity. Exiting vacuum.
Exiting vacuum. Wychodzi.
Wait! Isaac Hammond.
Co jest?
You're not gonna believe this.
Co jest?
Oxygen levels are falling.
Ojoj.
Something's poisoning hydroponics air production, and whatever it is, it's filling the deck up with that organic stuff. We're not gonna have any air to breathe soon.
But if I understand these lab reports correctly, I think I can make a poison to destroy it. Head to medical. It should have everything you need.
Will this never end? Isaac, get to medical and mix together whatever Kendra's come up with. I'm heading to hydroponics. If I can slow it down, that might keep us breathing long enough to fight it.
Okej. Musimy naprawić oddychanie. <laughs> E, nie M. Nie chcę mapy. Nie chcę mapy. B. Okej. Idziemy tędy. Powrót do holu. Tutaj co było? Magazyn. Aha, magazyn. Dobra. Ech. Powrót do holu. Ło. Jaka głowa. Tam coś było. To mi się nie podoba. A, a co to jest? Spadaj. Nie lubię cię. Idź sobie. Dobra. E, na poziom drugi mam jechać? Nie wiem. Kompletnie nie wiem, gdzie mam jechać teraz. Ale zaraz, na drugim gdzieś tam był magazyn. Pójdę się do, przejdę się do tego kolesia i zobacz. Nie, u niego nie było magazynu. Gdzieś tam indziej był magazyn. Muszę wreszcie odwiedzić magazyn. E, B. O, w dobrym miejscu idę. B. O, tu coś leży.
Bridge, come in. We've been boarded. Repeat, the ship has been boarded.
Tam mam iść.
We are under attack. Open fire! Hell are they? They, they've already killed most of the deck staff. We need security back up here immediately. Guns are useless.
<gasps> Magazyn!
We can't hold them back for very long.
Wreszcie. Okej. Okay. Co my tu mamy? Kombinezon, laser stykowy, strzelba energetyczna, miotacz ognia, strzelba energetyczna, laser stykowy, projektor energii o dużej sile ognia, kombinezon poziomu trzeciego. Tak! I wchodzimy do dziurki i będziemy się zmieniać zaraz. No dajesz, Isaac. Wreszcie ubierzesz nowe ubranko, wreszcie nie będziesz śmierdzieć.
Uuu. No teraz to wyglądasz jak Cox Commandos, no. Dać ci karabin maszynowy i prawie jak, nie wiem, jak... Jak on się nazywał? Rambo. <laughs> Właśnie. Dobra. Co my tu jeszcze mamy? Ekwipunek. Eee, złoty półprzewodnik, sprzedaj. Tak. Rubinowy półprzewodnik, sprzedaj, tak. Zestaw stazy, nie. Eee, to przesuń. Pistolet linowy to zostawimy, to sprzedamy. Tak. To przesuń, ok. Tyle mi wystarczy. I kupimy dwa węzły mocy. Ok. Co my tu mamy? Już. Siema. Ej, to strzela do mnie. Co za badziewia, zaczyna do mnie strzelać. Nie podoba mi się takie coś. Co, też coś będzie? Tu mam iść? Tak, tu mam iść, okej. Aha, i mam iść do tego. Dobra, do kolejki. Ui, przeszliśmy kolejny etap. Rozdział czwarty, to jak dobrze pamiętam. Nie, nieuchronna zagłada, ukończono. Dobra. W takim też razie zasejwujemy i tutaj zakończymy grę. Tak, znaczy zakończymy nagrywanie. Rozdział piąty, zgubne oddanie, dokładnie. Chłe, chłe. Tak więc rozdział piąty będzie przed nami w następnym moim podejściu, a na chwilę obecną dzięki za oglądanie i na razie. See ya.